Właśnie o świcie, kiedy miasto nadal wydawało się uwięzione w zwodniczą ciszę, która poprzedza wielkie tragedie, Anna budzi się z znajomym uczuciem małej wagi na materacu, a kiedy otwierające oczy spotykają Jane siedząc przed tobą, z tym dziecięcym entuzjazmem, który nie zna granic czasu lub prawdziwych obaw. Rozmawia non-stop, opisując, jak wyobrażał sobie dwa nurkowanie w basenie, śmiejąc się tak, jakby świat był niezmienny, jakby nic nie mogło złamać tej kruchej rutyny, którą Anna próbowała podtrzymać od miesięcy. Nadal śpiąca, stara się wyjaśnić, że musi pracować, że ma klasę przedszkola, że są zobowiązania, które nie można po prostu zignorować, ale jej słowa brzmią puste nawet dla siebie. Zanim będziesz mógł zakończyć jakiekolwiek uzasadnienie, gwałtowny grzmot rozcina niebo i sprawia, że okna wibrują, zmuszając Annę do wzniesienia się z wyścigami serca. Gdy zbliżasz się do okna, widzi, że deszcz spada ciężki i stały, ulica powoli przekształca się w improwizowaną rzekę, a jednak zdecydujesz się wierzyć, że to nie wystarczy, aby przerwać rutynę. Jakby przyznać niebezpieczeństwo było zrezygnować z iluzji kontroli, która nadal pozostała. Przygotowując śniadanie, próbując utrzymać jakiś ślad normalności, Anna musi radzić sobie z nieustannym smakiem Jane, który biegnie przez dom śmiejąc się, inni rosną do powietrza i nie jest w stanie zrealizować cichego strachu przed matką. Dzwoni telefon i twoja matka pyta, czy jest w porządku, jeśli deszcz nie wydaje się zbyt dziwny, jeśli nie powinna wyjść wcześnie, ale Anna odpowiada z próbą spokoju, upewniając się, że wszystko jest pod kontrolą. Odmawia zademonstrowania niepewności, może bardziej dla siebie niż dla nikogo innego. Jednak to fałszywe poczucie stabilności rozpada się w tej chwili, dziwny dźwięk wody echuje przez dom, co prowadzi Annę do wyobrażenia sobie prostego problemu w łazience. Kiedy się odwraca, jednak natknie się na podłogę całkowicie zabraną wodą, postępując zbyt szybko, aby być ignorowanym, zbyt zimnym, by być po prostu zwykłym wyciekiem. Poziom wzrasta strasznie, docierając do okien mieszkania, podczas gdy ostrzeżenie odbija się przez głośniki budynku, informujące, że kilka budynków jest już częściowo zanurzonych i że każdy musi natychmiast ewakuować się do najwyższych pięter. Jane ciągle mówi głośno, zbyt podekscytowana, aby zrozumieć ciężkość sytuacji, prosząc o to, by grać jak wszystko, co było wielką przygodą. Zgromadzona rozpacz eksploduje, a Anna traci cierpliwość, stawiając I, S, I, I, S, I, S, I, S, I, of I, S, I.
S O S O S O S O S O S O S O S O 5 5 5 5 5 S O 5 S O S O S O S O S O S O
S I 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 I. I tyl, ona nie cofnie, bo strach mówi głośniej niż uczucie w tym momencie. Zaczyna zbierać, co może, gdy czujesz, że woda już pokrywa twoje nogi, dopóki nie otrzymasz telefonu od agenta bezpieczeństwa od firmy, informując, że jesteś w drodze, aby ją uratować i poprosić ją o opuszczenie wszystkiego i po prostu pójść na górę z synem. Połączenie nagle spada, energia budynku kończy się, a cisza, która następuje, jest nawet bardziej przerażająca niż hałas burzy. Bez światła, bez wskazówek i postępu wody, Anna bierze niewielką torbę, aby przechowywać lek Jane, wiedząc, że może to oznaczać różnicę między życiem a śmiercią. Biegnie po domu, nazywając imię syna, dopóki nie znajdzie go ukrytego w szafie, przestraszonego, płaczącego i odrzuconego. Anna klęka, bierze głęboki oddech, przeprasza za krzyk i przyznaje, że przegapiła coś, czego zwykle nie robi. Obiecuje, że zawiezie go na plecach, rozśmieszy, ochroni go przed wszystkim, nawet jeśli nie wie, czy to prawda. Jane waha się, ale akceptuje to, a kiedy łapie go na kolanach, czuje fizyczną i emocjonalną wagę tej odpowiedzialności jak nigdy wcześniej. Nie chodzi tylko o twój syn, tylko o to, co wciąż się liczy. Kiedy wychodzą z mieszkania, znajdują zdesperowanych sąsiadów niosących torby, popchnąc zalane korytarze, niektóre płaczą, inni krzycząc za utracone rodziny. Cały budynek wygląda jak zapadający się organizm, a Anna musi przekierowywać ludzi podczas biegania w kierunku schodów. Kiedy tam dotrzesz, znajdziesz tłum blokujący przejście. Wszystkie uwięzione przez tę samą zbiorową paniki nie mogą się ruszyć. Bez alternatywy zmienia kierunek, przecina przeciwny korytarz i obserwuje inne budynki, z którymi borykają się ten sam chaos, złamane okna, ludzie machający o pomoc. Wreszcie znajdź drabinę awaryjną i zaczyna wspinać się, podczas gdy Jane obserwuje ludzi pływających w ciemnej wodzie. Aby zapobiec strachowi przed tym, że syn staje się trauma, Anna śpiewa krótko, nawet z drżącym głosem, próbując ukryć swój własny terror. Niektóre piętra powyżej ścieżka jest zablokowana przez meble, gruzy i przedmioty ułożone przez mieszkańców, którzy próbowali się chronić. Anna próbuje wspiąć się z Jane w ramionach, ale jej stopy się poślizgnie i prawie spada, trzymając się czystego instynktu i siły woli. Kiedy patrzysz w dół, widzisz ciała pływające, nieruchomości i czujesz formę węzła w żołądku. Rzeczywistość uderza ją brutalnością. To nie tylko ewakuacja, to walka o przetrwanie. Rozumie, że posuwanie się naprzód oznacza ryzyko życia syna, więc decyduje się wycofać, nawet jeśli wie, że to może być również śmiertelne. Każda decyzja waży jako wyrok, a żaden nie wydaje się słuszny. Przekraczają kolejne piętro i znajdują ludzi najeżdżających apartamenty tylko po to, by korzystać z łazienki, jakby małe akty normalności mogły złagodzić chaos. W tej chwili Anna słyszy, że ktoś nazywa jej imię i rozpoznaje agenta ochrony, który jej szukał.
Jej serce wypełnia nadzieją, ale natychmiast ją traci, gdy zdaje sobie sprawę, że Jane podążała za innymi ludźmi do mieszkania. Kiedy chodzisz desperacko za jej synem, Anna zamarza, gdy widzi gigantyczną falę formującą się poza oknem. Wizja budzi traumatyczną pamięć, kiedy została uwięziona wewnątrz zanurzonego samochodu obok męża, Guan, ożywiając panikę, brak powietrza i rozpacz wyboru, kto przeżyje. Fala rozbija szkło z przemocą. Inwaduje środowisko i rozciąga się wszystko, oddzielając Annę od jej torebki i małą kontrolę, która nadal miała. Walcząc o powietrze, Anna znowu zanurza ból w klatce piersiowej i strach przed powrotem na powierzchnię. W jednym z pokoi znajduje nieświadome ciało Jane i trzyma go mocno, jakby mogła chronić go przed własnym przeznaczeniem. Próbuje wyjść, pchnie drzwi całą siłą, ale nie rusza się. Powietrze kończy się, świat ciemnie, a Anna przechodzi, wierząc, że jeszcze raz zawiodła. Obudza się z agentem otwierającym drzwi i wyciągając je, nosząc usta do Jane, dopóki nie obudzi się płaczem i przylgnie do matki, jakby nigdy nie pozwoli jej odejść. Ulga jest krótka, ale wystarczająco intensywna, aby to kontynuować. Podczas gdy wspinają się razem, agent ujawnia prawdę, która zmienia wszystko, wyjaśniając, jakie godziny przed asteroidą uderzył Antarktydę, topnienia lodu i potępiania planety. Mówi nam, że rząd to ukrył, ponieważ nie było rozwiązania, a firma Anny nie działa tylko ze sztuczną inteligencją, ale stworzeniem nowej rasy ludzkiej. Anna czuje, że podłoga znika pod stopami, gdy zdaje sobie sprawę z jej życia, jej pracy, a nawet jej syn są częścią czegoś znacznie większego i bardziej okrutnego niż kiedykolwiek sobie wyobrażała. Projekt zależy od prawdziwych emocji, emocji matki i syna, a Jane jest centralnym elementem tego eksperymentu. Objawienie nie przynosi odpowiedzi, tylko więcej bólu. Stamtąd światowe fragmenty Anny między eksplozjami, gigantycznymi falami, niemożliwe decyzje i niszczące objawienia. Dowiaduje się, że wszystko, co jest symulacją, powtarzaną tysiące razy, stworzoną, aby zmusić ją do rozwijania miłości, empatii, poświęcenia i instynktu absolutnej ochrony. Z każdym ponownym uruchomieniem Anna umiera, próbując uratować Jane, pomaga obcym, twarze w obliczu loterów, przeżywać śmierć męża i stawia czoła własnej niezdolności do bycia matką. Z biegiem czasu przestaje działać z obowiązku i przechodzi do działania z wyboru, stawiając syna ponad jakikolwiek projekt, jakiejkolwiek obietnicy zbawienia ludzkości. To w tej transformacji system zaczyna widzieć coś innego w tym. Kiedy symulacja osiągnie swój limit, Anna wybiera pozostać z Jane do końca, pomagając nieznane, odmawiając samolubstwa i w razie potrzeby akceptując ofiarę. Rozumie, że kochanie nie gwarantuje przetrwania, ale pozostanie obok, nawet gdy nie ma wyjścia.
Ten wybór, prosty i niszczycielski, dowodzi systemowi, że ludzkość nadal zasługuje na istnienie. Dzięki temu sztuczne inteligencje Anny i Jane są przenoszone do nowych ciał, wysyłanych na odległą planetę, niosących ze sobą wspomnienia, ból, błędy i nadzieje ludzkości, gotowe do rozpoczęcia od zera. Nie jak doskonałe maszyny, ale jako matka i niedoskonały syn uczą się razem. Nawet w nowym świecie, z dala od zniszczonej ziemi, wspomnienia pozostają w nich żywe, nie jako otwarte blizny, ale jako ciche nauki. Anna zegarki Jane gra pod innym niebem, wiedząc, że każdy uśmiech jego niesie wagę tysięcy życia i wyborów. Rozumie wreszcie, że ludzkość nie przetrwa siłą, inteligencją czy technologią, ale dla zdolności kochania pomimo strachu, dbać o stratę i pozostać człowiekiem, nawet gdy wszystko się rozpada. I tak właśnie jest. Z tym prostym gestem trzymania ręki syna, nowy początek staje się możliwy. A jeśli doszliście tak daleko, cieszyć się zarejestrować się na kanał, aktywować powiadomienia i kontynuować intensywne historie, ponieważ wciąż jest wiele światów, wyborów i emocji do wspólnej eksploracji.